Polski dom, polska rodzina. Prąd, gaz, hipokryzja, wywalony na pół pokoju telewizor i poczucie, że za chwilę coś tak pieprznie, że się nie pozbieramy.
No chodź, chodź, no chodź.
No, no nie, nie wyjmuj, niech się dobrze, niech naciągnie dobrze.
Już? Dobrze.
No, smaku nie...
Musimy, musimy z nią porozmawiać.
Cześć.
Tak.
Cześć, Marta.
Cześć.
Słuchaj, musimy z tobą poważnie porozmawiać.
To, to, nie, to nie są moje narkotyki, jakby co.
Jakie narkotyki?
A, nie, żadne, co?
Chcemy z tobą porozmawiać o twojej przyszłości.
Tak.
No. Musisz sobie znaleźć chłopaka.
No ale przecież szukam.
No ale gdzie ty szukasz i kogo ty znajdujesz? No dziewczyno, zastanów się nad sobą. Przecież to jest jakaś galeria dziwolągów.
No, ten pierwszy był normalny.
W miarę normalny.
Serio? Tymoteusz?
Co z nim było nie tak?
Co z nim było nie tak? No był mega nudny.
Dlaczego?
No, chodził spać o dwudziestej i czytał tylko i wyłącznie książki o drugiej wojnie światowej.
Widziałam go ostatnio. Żona, dwójka dzieci. Jeździ zieloną Skodą sedan.
Patrz, co cię ominęło. Czym jeździ?
Zieloną Skodą sedan.
Cofam w miarę normalny.
Brawo.
Ale już następni to naprawdę sami popaprańcy.
Tak.
Mamo, no jacy popaprańcy, no.
No, następny był Murzyn.
Co wy macie z tymi murzynami, no? Czarnoskóry.
Wtedy jeszcze byli murzyni. Dopiero około dziesięciu lat temu wyparli ich czarnoskórzy. Tak jak Homo sapiens wyparł Neandertalczyka. Jak on, jak on, jak on się nazywał?
Zimbu. Z Senegalu.
Co to za imię?
Senegalskie.
No, nie powiem, miły chłopak. Kłaniał się, no, nauczył się mówić dzień dobry po polsku. No, ale na urodziny ojca przyszedł cały nago. Tylko miał jakąś opaskę tutaj na biodra.
O Jezu, i widzisz, jak ty nic nie wiesz? To jest u nich najwyższa forma szacunku.
A, proszę.
Jak mężczyzna pokazuje swoją męskość drugiemu mężczyźnie, to tak jakby składał mu ją w hołdzie.
Ale on złożył hołd całej naszej rodzinie, nawet tej gałęzi, która przyjechała z Podkarpacia.
No, przynajmniej ciotce się podobało.
Ciotka się upija jednym kieliszkiem i wtedy wszystko jej się podoba.
Tak. No i w końcu ci go odbiła.
No i właśnie dlatego nie trzymamy kontaktu.
Już z nim nie jest.
O.
Kiedyś w kłótni, wiesz, yy, ugryzł ją w koniuszek palca, odgryzł jej.
Co ty opowiadasz?
No, wiesz, jednak dzikus.
To nie, to nie było tak.
Mamo.
A jak?
To ona go ugryzła i odgryzła.
No, no ale palec się zgadza.
Co?
Zgadza się tylko koniuszek. No.
O Jezu.
No, no już nieważne, no. Ale potem, no co prawda był biały Polak, ale trzydzieści lat starszy i podwójny rozwodnik.
Skończony debil do tego.
No, tato, też nie możesz tak mówić.
Dlaczego nie mogę o, o nim tak mówić?
Bo nie mówi się źle o zmarłych.
Co?
Ojej.
To on nie żyje?
No, w, w zeszłym roku zmarł.
A co się stało?
No, on się po prostu lubił podduszać w trakcie seksu i przesadził.
Matko jedyna.
Do tego doszedł ten cały COVID, to się połączyło, no i są efekty.
Ojej.
No, a potem miałaś chłopaka dziesięć lat młodszego od siebie, czyli od tamtego czterdzieści, no.
No.
Cały z zapryszczoną gębą, cała gęba w trądziku, tak, takie chuchro wyglądał jak ofiara pedofilskiej siatki.
Zamykaliście się na cały Boży dzień w pokoju.
On tylko wyglądał tak niepozornie. Co to była za energia, no. Normalnie niespożyta.
Boże.
Niespożyta.
Co byście tam robili w tym pokoju cały dzień?
No.
Wszystko, tato.
No ale co?
Najróżniejsze rzeczy, takie, które normalni ludzie nawet nie są sobie w stanie wyobrazić. Najróżniejsze rzeczy.
Zaraz wymiotuję.
No, ale, ale wszystkie z klocków Lego.
Oj. A potem był ten były ksiądz.
Tak.
<laughs> Ojciec Bazylii. <laughs> Jak go poznałam, to jeszcze nie był były. To dla mnie zrzucił sutannę.
Nawet dokładnie w tym momencie proboszcz go przyuważył, jak zrzucał na siebie sutannę i się ładował na ciebie z gołą dupą.
Taki wstyd, żeby to jeszcze nie było na naszej parafii.
Taki wstyd. Tak.
Ojejku, no ale co stękasz? No przenieśli go, nikt się nie zorientował, tak?
Tuszować to akurat oni potrafią.
A.
Żeby tak religii dobrze uczyli, jak tuszują, to byśmy tu mieli raj na ziemi.
Tak. A potem był ten koszykarz.
Tak.
dwa pięćdziesiąt wzrostu.
osiemdziesiąt centymetrów wyższy od ciebie. Co ci odbiło?
No, to przecież jak szliście ulicą, no to nie było człowieka, żeby się za wami nie obejrzał.
Mówiliście, że Marcin jest fajny.
No, nie powiem, no pracowity chłopak, no. Na działce wszystkie wiśnie pozrywał.
Tak.
Tak. No, nawet te z samego czubka.
Oj, nie lubimy go szpaki za to. A potem był ten karzeł.
A weź, o tym to w ogóle zapomniałam, już go wyparłam.
A on akurat był zabawny.
<laughs> Tak.
<laughs> Pamiętasz, jak się schował w szafce na buty?
Tak. <laughs> Pamiętam.
No.
Dokładnie się schował do kozaka.
No, no to było bardzo śmieszne.
To akurat było śmieszne, ale już to jak go po osiedlu nosiłaś na barana, to nie było śmieszne.
Nie nosiłam go po osiedlu na barana, tylko coś mu się stało w szyję i musiałam go za- zanieść do przychodni.
Ojciec na niego nadepnął.
Co? Co? Tak, kiedy? Jak Jak spał?
Nie, nie, w trakcie rozmowy.
Nie no, ludzie.
To się, nie wiem, jak to się stało. Rozmawiałem z nim, on się tak nagle wziął, jakoś tak podwinął, patrzę, no i harczy pod butem. No. A ty mu nos złamałaś.
Złamałam mu nos, ale przez przypadek, tak? Bo wnosiłam go na barana do gabinetu i walnął o framugę, no.
Ojeju, no.
Zapomniałam o nim.
Ale z nim, córcia, to ty chyba najdłużej byłaś, co?
Tak.
No, ze dwa lata.
No.
Tak.
A dlaczego byście się rozstali?
Bo był za niski.
Głupia trąbo! Łazisz z człowiekiem dwa lata i się na końcu zorientowałeś, że był za niski?
Miłość jest ślepa, tato, okej?
Babcia zawsze mówiła, nie bierz niskiego chłopa, bo będziesz nieszczęśliwy.
Tak. A potem był ten uchodźca z Syrii.
Ojej, biedny człowiek.
Tak, no ten to akurat był straumatyzowany. Jak szliśmy spać, to musiał mieć bochenek chleba zawsze pod swetrem i budził go najmniejszy hałas.
Ojej. No a co się z nim stało?
No jak to co? Ktoś go, ktoś go zasypał u księdza yy, i, i że my mamy uchodźcę w domu i go pogonili.
Ojej, no, ale to nie ktoś, tylko ojciec.
Co? Co?
No tak.
Jak mogłeś?
Tłumacz się teraz.
Prezes straszył, że, że ma pasożyty, no i że nas wszystkich pozaraża. No bałem się o was. A to było za pierwszego PiSu. Teraz z kolei za ukrywanie uchodźcy podobno będzie czapa.
Oj. I na koniec był ten zapaśnik.
Tak. dwieście pięćdziesiąt kilo żywej wagi.
No, ale mnie co innego ciekawi. No, no jak ty z nim, córcia, no?
Co? Co?
No wiesz co?
Co?
No, to ty na górze byłaś, tak?
A widzisz, niespodzianka.
No.
Najczęściej byłam pod nim.
Jeju, on, on ciebie nie zgniótł?
Jak to?
Nie, nie, on się jakoś tak potrafił zapiąć na tych łokciach.
Ludzie, dajcie spokój, noż kochani. Marta, dziecko, ogarnij się, dobijasz czterdziestki, no w końcu musisz się jakoś ustabilizować, to no znajdź kogoś normalnego.
Tak. Mm.
Polaka, rówieśnika.
Katolika. No, może o parę lat starszego.
Żeby to nie był wdowiec,
No, ani rozwodnik.
nie pijak, ale też nie pierdała ostatnia.
Nie dziwak. No, żeby cię nie bił.
Żeby nas też nie bił, ale w ogóle żeby umiał się bić.
No, no. Żeby sąsiadka na jego widok się nie, nie, nie żegnała, no.
No nie masz kogoś takiego?
No.
No jest nawet taki jeden.
O.
I...
Dobrze zarabia, pracuje w korporacji, wysoki jest.
O.
O, o dziesięć centymetrów tylko ode mnie wyższy, idealnie. Trzy lata starszy, pomaga w hospicjum, opiekuje się pieskami.
Ojej.
No ale ma jedną wadę, która wam na pewno nie przypadnie do gustu.
Jaka?
Jaką?
Głosuje na Tuska.
Zadzwoń do tego karła, może on cię jeszcze pamięta.